O, ja się wyspałem. Wstanę, no bo zaraz będą na mnie krzyczeć, że się spóźnię na śniadanie wielkanocne jak co roku. Tym razem będę pierwszy. Będę pierwszy. O nie, ja też chcę być pierwsza. Ja mam zawsze być pierwsza. Będę pierwsza. Co, ty już nie śpisz? Nie, i właśnie idę na dół. Pa, pa. O, zawsze będę ostatni. A teraz muszę być cicho, żeby się nie obudziła Lena. No dobra. Będziemy razem. Tak, to chodź. Musimy obudzić rodziców. Tak, wiem. A wziąłeś koszyczek? To ty miałaś o tym pamiętać. Zawsze wszystko ja. To ty masz większy w pokoju. Och, no to idę. Koszyczek zostawili. Ten duży. Położę go tutaj. Pewnie dzisiaj będziemy jeść to na śniadanie. Ble, fuj, nie lubię. Ja chcę kanapkę. Na górze. Wezmę dwa koszyki. Tylko teraz cicho. Zobaczę, czy Lena śpi. Otworzę drzwi. Lena śpi. Będzie ostatnia. Zrobię jej zdjęcie. Wiem, że miałam jej nie dotykać tego aparatu, ale jej zrobię. <laughs> Idealne. Powieszę jej to tu. Odsunę jeszcze to. <laughs> Idę po koszyczki.
Kurczę, nie da się tego wyciągnąć. O, co to jest? Och, taśma mi się skończy. Sam. O nie, chyba lepiej stąd szybko zmykać. Uff. Czy on może przestać robić zdjęcia tym aparatem? Wiem, że jestem ostatnia. Och, zamknął. Otwórz. Gdzie winda się zamyka? Gdzie ona jest? Ups. Ile można na ciebie czekać? Tu jestem. A gdzie mój koszyczek? Nie wiem, nie dało się wyciągnąć, ale Lena się obudziła. Co? I co to takiego? Zrobiłem jej zdjęcie, jest na mnie wkurzona. Przecież wiesz, jakie są dziewczyny. Tak, tak, wiem. Chowaj się. Chodź do piekarnika. Nie, nie chcę. To wejdź tam. O, nie ma ich tu. Jak dobrze, że ich nie ma, bo akurat kupiłam sobie nowy koszyczek. <gasps> Co ona ma? Ma nowy koszyk. No, twojego nie wziąłem. Chyba nikt go nie potrzebuje. Można go wyrzucić. Co? Zrobię to. Nie, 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 nie rób, nie rób. Oddaj go. Och, ja cię mam. To ja lepiej pójdę. Ile razy mówić, że nie czerpaj miejsca na taśmie? No, chyba już się pobudzili. No, to chyba tak. Czas. No, ale ja nie chcę. Powiem tacie. No weź. Ile razy? Nie dociera? Dociera, ale weź. O co ci chodzi? O to, że to moje. To mogę sobie mieć ten koszyk wziąć? Nie obchodzi mnie. A gdzie mój? Ty i tak nie potrzebujesz, jesteś za stara.
Ja ci dam. Nie chcę mieć rodzeństwa. Ach. Można już zbierać słodycze? Nie, króliczek jeszcze nie przyszedł, musi ci zjeść śniadanie. Fu, to śniadanie. Tak! Dobrze! Wspaniale! No dobra, no to wyciągnijmy je. Tak, tak. Wszyscy do stołu. Mamo, nie mamy tu stołu, chodźcie tu. No dobra, chodźcie. A potem będą króliczki i inne rzeczy. No dobra, ty po środku. A gdzie jest Nikola? Nie wiem, czy zawsze muszę po nią iść. Sorry widzowie, że tak głośno mówię, ale po prostu prawie że na was krzyczę, ale po prostu mój brat jęczy. No dobra, to co jemy? No po prostu jedzenie. Wspaniale. Wygląda pysznie. No dobra, każdy wszystkiego musi spróbować. Ale wyjątkiem mnie, nie chcę kiełbasy. Kochana, musisz jeść kiełbaskę. Nie. No dobrze. No dobrze, no to jedzmy. Okej, to jemy. Proponuję, żebyście najpierw zjedli kiełbaskę. Czy mogę tą ostrą potrawę? Ach, kochanie, musisz zjeść kiełbasę. Sam daj jej trochę kiełbasy. O, no dobra, masz. Spróbuj, ale nie całą, bo ja lubię. Jest tam jeszcze jedna. Nie, dzięki. Fuj, nie chcę jej. Kochanie, musisz spróbować, bo zajączek do ciebie nie przyjdzie. Mogę jeszcze? Tak, zjedz sobie całą. Dobra jest. Dziecko, ale nie gryź jednym ząbkiem, tylko całą. Wow, mogę jeszcze? Nie. Tylko dwa gryzy.
Odpakujcie je! Teraz chleb. No i skończyliśmy. I co, dobre było? Tak. No dobrze, to teraz może zajączek przyjdzie. Mhm. Ja już coś słyszę. Ja też. Tak, i ja. Chodźcie na górę. A, ktoś idzie, muszę się pośpieszyć. No dobra, no dobra. Tutaj dam te duże jajko. Tutaj schowam coś dla Nikoli. No i tu wystarczy. A tutaj będzie dla Leny. Tutaj jajko kolejne tu będzie. Tutaj jakieś jajka. Tu może jeszcze jedno położę w szafce. Tutaj czekolada, czekolada, czekolada. To picie do szafki. No i tutaj jeszcze też jakieś jajka, chipsy, czekolada. I może jeszcze coś tutaj na Kids Time. Tu coś położę. Do wody coś. Tutaj. Och, a gdzie jest moja czekolada? Zaraz ją znajdę. Haha, wyczarowałem jeszcze jakieś prezenty. No dobrze, ta czekolada będzie tu na górze. No a to jest prezent dla Leny. No dobrze, ja muszę zmykać.
Jesteśmy! No dobrze, gdzie najpierw szukamy? Najpierw chodźcie na balkon. Lena, nie potrzebujesz żadnego tego? Nie, chyba. Czekajcie, to wezmę sobie. O, mam duże jajko! Ale nie chcę tego dużego. A może coś będzie dla Nikoli? Jak coś dla niej znajdziecie, powiedzcie. O, słodycze! Mamo, znalazłam coś w wodzie! Tak, no dobrze. A mogę to wyciągnąć? Nie, bo jest za daleko. Dzieciaki wskoczą. Pójdę po twój kostium na dole. Po mój? No po mój, no bo ostatnio go używałam i u ciebie położyłam, żeby wysechł. No dobra, to idź. Ja idę do wody. Co, ale czemu? Bo tam jest jeden słodycz. Dwa. No dobra, pierwsze piętro przybywam. Pam, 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 pam. O ten kostium mi chodziło, to mój jest. Nie mamy. Nie nosiłabym czegoś. Jesteś? Jestem. Szybko. Wiem, wiem. Czekajcie, widzowie. Jasne. No to mam. Co ty masz? Mam słodycze, zobaczcie. Wow, fajnie, wejdźcie. Możemy? No tak. Ale lepiej potem się pokąpiecie. Teraz wyłowię. Możemy cukierka? No dobra, jednego. Dzięki. Znalazłem królika. <gasps> Wow, jaki wielki! Mogę? Piękny! Chodź z nim. Wspaniały! Ciekawe, gdzie zajączek go kupił. Włóż go do wspólnego. A gdzie jest wspólny? Nie wiem, włóż go do swojego na razie. Mniam, mniam. Chodźcie teraz do innego pomieszczenia. O, tu jeszcze jest! Cukierek!
Znalazłam coś dla mnie. O, a ja znalazłam prezent. Tu jest napisane dla Leny. To niesprawiedliwe, Lena dostała prezent. Tak, wspaniale. Ciekawa jestem, co to jest. Podzielę się z wami. Mam jajka! Mam, ale ładne. Chcesz się zamienić? No dobra. O, tam coś dla mnie. No, Tamagotchi. Proszę, dziękuję. Chodźcie do twojego pokoju, widzę coś. Wygląda smacznie. Chodźcie teraz do ciebie. A może podzielicie się trochę z Nikolą? Tak, tak, na pewno coś dla Nikoli będzie. Mam chipsy! Ale to też sobie dam. Jajko masz. <laughs> O, i czekolada dla mnie. Skończyliście już? Tak, myślę, że to wszystko. Nie ominęliśmy byśmy słodyczy. <laughs> Chodźcie. Idziemy na dwór jeść. O, jeść, dzieciaki. No tak, mamo. Mhm. Ja też bym otworzyła mój prezent. Możecie wejść do wody. Ja na razie sobie usiądę. Przesuń się. Policzmy. Chodź tu. Tu nic nie ma, a myślałem. No dobra, liczymy. Wow, jaka słodka! Piżamę. Piżama. Piżamę dostałaś. Wow, ale słodka. Jaka piękna. No. O, jaka słodziutko. No to możesz sobie coś zrobić. Tam idź do dzieciaków, pilnuj ich. Patrzcie, jaką piżamę dostała. Jaka ładna. No dobra, teraz policzymy nasze rzeczy. Czekajcie, przebiorę się w kostium. Mi się liczy z tym.
No dobra, kto najpierw liczy? Może ja. No dobra. No to licz. No tak, licz. 1, 2. O nie! Moje cukierki się połączyły. Teraz już mam tylko 2 jajka i jednego cukierka. Mogę ci oddać. Naprawdę. Policzmy z tym. No dobra. To 1, 2, 3, 4, 5. O, dam ci jedno. Nie chcę tego, ja chcę moje duże jajeczko. A, no daję. Ale ja też będę miał mało. Nie mogę ci dać, sorki. Mam mniej niż ty. A moje też się tak zrobiło. Nie dam ci. No dobrze, to teraz to zjem. Proszę. No dobra. Ja miałam 5. Okej. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6. Co? Nie. 1, 2, 3, 4. 4. Okej. No dobra, masz tutaj to. Okej. Ja mam jeszcze zająca tego. I mam taka cukierka. No dobra, teraz ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To niesprawiedliwe, ty zebrałaś najwięcej. To weźcie sobie jedną rzecz. Zostawmy tu to. Ja donata wezmę. Ja wezmę chipsy, albo nie to. Okej. Ja się tam cieszę z tego, co mam. Pogram sobie w Tamagotchi na dworzu. Odłóżcie swoje koszyki na dworzu. Już mnie nie obchodzi, kto ma więcej w sumie. Juhu! Ja idę do wody. Cześć, kochana. Chciałabyś trochę się pobawić? Proszę, wejdź sobie. O nie, Nikola! Naprawdę jesteś brudna. To raczej chcesz do wody, co nie? Pewnie tak. No kochanie, chodź tu do mnie.
Pogramy? Tak, możecie. Nikola. Ciekawe to. A co to? Takie różne zadania są. A, okej. O, znowu źle. Teraz dobrze. A tu znalazłam jeszcze coś dla Nikoli. Dla Nikoli? No tak. O, Nikola, podoba ci się? Nie chcę w to grać. Wieczorem. No co ty, co będziemy teraz robić? Nie wiem, chodź tam się pobawimy. Lepiej już się nie bawcie w wodzie. Mhm. Ja się pobawię. Chcesz trochę się napić? Mhm. Orężada jak coś. Tak, wiem. Wspaniała ta woda. O nie. O nie, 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 nie. Mamo, czy możecie na chwilę wyjść? Kochani, o co ci chodzi? Już w ogóle musimy wracać, no chodź. Nie, mamo, ja muszę tu jeszcze zostać na 5 minut, wiesz? O, no dobra, jak chcesz. Dzieciaki, idziemy do domu. O nie, szkoda. Jeszcze chcę tu być. Mhm. No dobra, ale jutro jest śmigus dyngus. Co? Tak, mam pomysł! <laughs> Weźmiemy to. Chodź spać. Nie zorientują się. No to pa, no to pa. No dobra, no to my idziemy. Pa, kochanie, pa, mamo. My zabieramy słodycze na dół. A moje zostawcie rzeczy, zabawki. Okej, ale słodycze zabieramy. No okej, idziemy.
O. No dobra. No to spróbuję przynajmniej sobie wysuszyć to jakoś. Oj. Muszę to jakoś chyba... Spróbuję to po prostu ręką wysuszyć. Dotknęłam to ręką. No i wyschło. Czy ja mam moce? Idę spać. Dzieciaki już śpią. Muszę to wyrzucić.